Z tymi drużynami polska reprezentacja zagra już wkrótce. No właśnie, dzisiaj przedstawię taki terminarz meczów, jeśli chodzi o reprezentację Polski do czerwca, bo te ciekawe, ciekawe mecze nas praktycznie czekają. No i jak sobie poradzi reprezentacja pod wodzą Paulo Sousy, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat terminarzu reprezentacji Polski na 2021 rok. Zobaczymy tak naprawdę, jak ta reprezentacja pod wodzą Paulo Sousy będzie sobie radzić, czy lepiej niż za kadencji Jerzego Brzęczka, czy po prostu tutaj gorzej. No właśnie, pierwszy mecz, jeśli chodzi o naszą reprezentację, czeka nas 25 marca w ramach eliminacji Mistrzostw Świata, to jest Polska kontra Węgry. Potem mamy 28 marca, więc 3 dni później, też w ramach eliminacji Mistrzostw Świata, Polska kontra Andora. Ja też przedstawię takie typy moje wstępne, tak, czy mamy szansę, jeśli chodzi o te poszczególne nacje, tak, wygrać czy przegrać, tutaj jakie będą wyniki. Następnie 31 marca kolejne spotkanie w ramach eliminacji Mistrzostw Świata, to jest Anglia kontra Polska. To na pewno ciekawe spotkanie, które po prostu elektryzuje wszystkich kibiców, tak, no sporo Polaków, którzy mieszkają przecież w Wielkiej Brytanii. No właśnie, potem mamy mecz towarzyski 8 czerwca Polska kontra Islandia. 14 czerwca mecz w ramach Euro Polska kontra Słowacja. 19 czerwca mecz w ramach Euro zagramy z Hiszpanią i 23 czerwca mecz w ramach Euro, mecz ten zagramy w ramach właśnie Euro z Szwecją. No i tak, jeśli chodzi na przykład tutaj o to spotkanie, mecz towarzyski Polska-Islandia, to jest tak naprawdę dobry przeciwnik, jeśli chodzi o polską reprezentację, bo graliśmy 6 razy bodajże z nimi i 5 razy wygraliśmy, także ten bilans, jeśli chodzi o mecze, mamy dobry. Można powiedzieć, że taki mecz na przetarcie. Tutaj na pewno będą intensywne te mecze, tak 25, 28 marca i 31 marca, bo praktycznie mecze co 3 dni. No ale też wielu piłkarzy będzie mieć po prostu ten sezon w nogach, tak no sporo spotkań, sporo meczów, tak na przykład Robert Lewandowski. Więc Polska kontra Węgry to ja obstawiam na zwycięstwo Polski. Polska Andora, no nie ośmieszajmy się, po prostu Polska to powinna wygrać w tym spotkaniu. Oczywiście z całym szacunkiem do tej drużyny, tak, no ale no nie możemy tutaj liczyć na to, że po prostu Polska przegra z Andorą. Zawsze mogą być po prostu pewne wpadki, tak, no ale na papierze po prostu Polska jest lepsza i w praktyce. No i potem mamy Polska kontra Anglia. Tutaj bym obstawiał na remis, ewentualne zwycięstwo Anglii. No niestety wydaje mi się, że Polska jednak może przegrać tutaj w meczu z Anglią i to na wiele sposobów tak naprawdę. Znaczy to nie wynika tylko z tego, że my będziemy mieć grupę świetnych piłkarzy, którzy występują w topowych drużynach na świecie. Przede wszystkim drużyna angielska będzie stanowić team, moim zdaniem, tak, już stanowi tą drużynę.
Będzie dobrze się prezentować, natomiast u nas to może po prostu zupełnie inaczej wyglądać. No i Polska kontra Islandia, tutaj absolutnie Polska musi zwyciężyć, ma po prostu obowiązek, żeby zwyciężyć. To też jest swego rodzaju niebezpieczeństwo, bo w dobrych humorach mogą pojechać właśnie na Mistrzostwa Europy, tak, no bo zwyciężą z Islandią. Apetyty zaostrzą się, tak jeśli chodzi o polskich kibiców, a tu może być na przykład lanie w pierwszym meczu ze Słowacją. No Polska kontra Słowacja to Polska powinna zwyciężyć, Polska kontra Hiszpania, tutaj bym powiedział, że może być... Ja bym powiedział, że remis tak naprawdę jeśli chodzi o Polskę-Hiszpania, natomiast Szwecją Polska może przegrać, tak bym po prostu obstawiał te mecze. Hiszpania wcale nie musi być taką mocną drużyną, te mistrzostwa mogą pokazać, że Hiszpania wcale nie będzie taką mocną drużyną, ale to są moje typy, tak, jeśli chodzi o te spotkania. Oczywiście, no, my mówimy to na dzień dzisiejszy, tak, czyli praktycznie pod koniec stycznia, do tego czasu jeszcze może się dużo zmienić, praktycznie zawodnicy mogą mieć kontuzje, mogą być koronawirusy i tak dalej. Zobaczymy też po prostu, jaką kadrę tutaj skompletuje Paulo Sousa, czy będą takie zaskoczenia. No bo okaże się, że na przykład zostawi tam tylko 3 czy 4 zawodników, a reszta kadry to będą zupełnie inni zawodnicy, no to może być szokująca sprawa. Na pewno, nie wiem, Wojtek Szczęsny będzie, czy Robert Lewandowski. Zresztą ostatnio na konferencji prasowej Paulo Sousa mówił, że już jest przekonany co do bramkarza, natomiast jeszcze nie powiedział jego nazwiska, no powiedział, to chodzi o Wojtka Szczęsnego. No i wiadomo, Robert Lewandowski na szpicy będzie po prostu występował w tych meczach, w tych praktycznie spotkaniach. Wydaje mi się, że jak będzie Paulo Sousa, on nie będzie ściągał praktycznie Roberta Lewandowskiego, on będzie pruł praktycznie każde spotkanie po 90 minut. Tak będzie tutaj po prostu jakby stawiał Paulo Sousa sprawę, tak że Robert Lewandowski będzie wychodził od pierwszej minuty. Nie będzie takiej rotacji typu tam Milik, czy po prostu Piątek. Nawet nie wiem, czy Milik dostanie powołanie, ale to zobaczymy. No właśnie. Więc tak wyglądają te spotkania, tak wyglądają praktycznie te mecze. No pytanie też jest takie, tak, jeśli chodzi o mistrzostwa, tutaj jaki rezultat Paulo Sousa z kadrą osiągnie. No i tutaj jest wiele tak naprawdę kontrowersji. Na razie po prostu on się dobrze prezentuje, jeśli chodzi o konferencję prasową. Na pewno ma to umiejętności, tak, prezentacji się, natomiast zaprezentowania się, natomiast jeśli chodzi o kwestie już tutaj umiejętności piłkarskie, to zobaczymy. Bo Paulo Sousa też jakby nie rozumie filozofii jakby polskiej reprezentacji, wydaje mi się, że tak, że to nie jest taka drużyna, gdzie przychodzisz tak typu na przykład, nie wiem, Chelsea, Bayern czy Barcelona. Często samogrejek, trener oczywiście wnosi coś nowego do tej drużyny, jednak musi po prostu skompletować tą drużynę no niejako na nowo, tak? Praktycznie zbudować te drużyny, to zupełnie inaczej wygląda niż w przypadku innych drużyn, tak? Na przykład Paulo Sousa prowadził inne drużyny, no to wskakuje w funkcję trenera, zawsze jakiś trener po prostu wnosi nową rzecz do szatni. Tutaj może się wszystko praktycznie posypać, tak? Będą problemy, jeśli chodzi o komunikację, problemy, jeśli chodzi o ustawienie tej drużyny.
Więc tak wygląda to spotkanie. Piszcie w komentarzach, jeśli chodzi o wasze po prostu typy. No na pewno jeśli chodzi o ten mecz towarzyski Polska kontra Islandia, nawet jeżeli tutaj Polska by przegrała, tak, ale po wcześniejszych dobrych występach to nikt nie miałby pretensji do Paulo Sousy, no bo jednak to jest to mecz towarzyski. Natomiast no, jeżeli Polska na przykład przegra, to jest Andorą gdzieś mocno 5-1, no to będzie po prostu tutaj no, dosyć kontrowersyjna sprawa i będzie mocna wrzawa praktycznie w Polsce. Także no, wydaje się, że po prostu taki wynik nie będzie, aczkolwiek no, znając historię piłki nożnej mogą być różne zaskoczenia. No i Polska kontra Węgry, tutaj ten mecz też powinniśmy praktycznie zwyciężyć, praktycznie tą drużynę pokonać. Oczywiście jest to terminarz jakby do czerwca 2021 roku, ale później będą dalej po prostu mecze reprezentacji. Natomiast skupmy się na tych najbliższych miesiącach, bo wydaje się, że tutaj sporo wyzwań, tak, przed reprezentacją, przed też Paulo Sousą. Nie wiadomo, czy w ogóle na tych meczach jesiennych Paulo Sousa będzie jeszcze selekcjoner reprezentacji Polski. To też jest właśnie wielki znak zapytania. No ale o tym się dowiemy w najbliższych miesiącach, w najbliższych praktycznie miesiącach. Ja zawsze mówię, no dajmy szansę tutaj, jeśli chodzi o nowego selekcjonera, rozliczajmy go po prostu po wynikach, po efektach, nawet po stylu gry, bo może ta reprezentacja przegrać, natomiast nie w jakiś sposób kontrowersyjny, czy po prostu jak będzie ten styl gry kiepski. Czyli Węgry kontra Polska, tutaj obstawiam zwycięstwo Polski, Polska kontra Andora, obstawiam zwycięstwo Polski, Anglia kontra Polska, remis, ewentualne zwycięstwo Anglii, Polska kontra Islandia, pewne zwycięstwo Polski, Polska kontra Słowacja, zwycięstwo Polski, Hiszpania kontra Polska, zwycięstwo Polski, Szwecja kontra Polska, remis albo zwycięstwo Szwecji. Tak ja bym po prostu obstawiał w tych meczach. No wiadomo, troszeczkę może optymistycznie, za bardzo optymistycznie, bo większość tych meczów powinniśmy zwyciężyć. No ale kiedy jak nie teraz, tak, praktycznie z tą drużyną, z tymi piłkarzami, chyba że po prostu rzeczywiście powypadają jacyś kluczowi zawodnicy. Okej, to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Trzymajcie się, cześć!